Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam wszystkich, otwieramy grupki V I P-owskie z futbolu amerykańskiego. Sezon zaczyna się we wrześniu, no ale jak co roku wcześniej zaczynamy całą organizację grup i już pełną listę osób, która będzie ze mną pracowała podczas sezonu zasadniczego, jak i playoffów nadchodzącego sezonu futbolu amerykańskiego. Tak więc dziś piąteczek, otwieramy wejście. Jak wiecie, są one limitowane, tak więc oprócz naszych stałych klientów, którzy są z nami od trzech lat, dobieramy pewną ilość osób, z którymi będziemy pracować podczas sezonu. A teraz trochę o grupkach. Wiadomo, że mamy dwie różne grupy, V I P-owskie jest V I P Standard i V I P Premium. Jeśli chodzi o pierwszą grupkę, jest to standardowa grupka, gdzie analiza jest tylko i wyłącznie statystyczna i trendowa. Tak więc jest to na zasadzie grupki V I P Standard z piłki nożnej. Jeden okres V I P Standard to cztery Game Weeki, czyli tak naprawdę cztery tygodnie gry weekendowej, gdzie mamy po trzy kupony na każdy Game Week. Oczywiście wersja Premium również tak jakby okres miesięczny, cztery Game Weeki, czyli cztery pełne weekendy. I tutaj ilość kuponów w tej grupie jest dostosowana do kapitału, jaki przeznacza dany gracz na dany Game Week. No jest to oczywiście po konsultacji z nami. Jest to oczywiście wersja jednomiesięczna, czyli cztero Game Weekowa. Jeśli chodzi o pakiety, które są dostępne przed sezonem, no to można wykupić pakiet na sezon zasadniczy V I P Standard i oczywiście pakiet na sezon zasadniczy V I P Premium. Dotyczy to osiemnastu Game Weeków, czyli tak naprawdę czterech i pół miesiąca gry. Mamy również pakiety, które są na cały sezon łącznie z playoffami, no ale to już indywidualnie i tak naprawdę tylko dostępne dla naszych stałych klientów. To, co dzisiaj możemy Wam zaproponować, to właśnie sezony zasadnicze w dwóch wersjach, standardowej i premium. Oczywiście w pakiecie premium jest analiza drobiazgowa, tak więc dość mocno przykładamy się do tego, co Wam podajemy. Jeśli chodzi o zeszły sezon, no to pamiętacie, jakie sukcesy wyszły nam na koniec, jakie sukcesy wyszły nam w Super Bowl. Miałem nadzieję, że zeszły sezon będzie sezonem, gdzie bukmacherzy nie przyczepią się do naszych członków, no ale oczywiście dwie osoby zostały zlimitowane, ale tylko i wyłącznie dlatego, że nie przestrzegały naszych wytycznych, chciały troszeczkę więcej włożyć w kupony, na co po niektórych fazach, no i niestety nawet gdzieś komentarze Pod filmami zostały dodane, że u jednego z buków dostali limitowanie, a jednej osobie podziękowali za grę, w sensie wypłacili środki i podziękowali za współpracę. My mamy to na tyle przemyślane, że wiemy, jak postępować w danych sytuacjach, jeśli chodzi o stawki, jeśli chodzi o stawkowanie, jeśli chodzi o to, jak bukmacherzy i analitycy podpatrują to, co się dzieje na poszczególnym koncie. Tak więc jeśli staracie się być troszeczkę bardziej łapczywi, no to nie tędy droga i nie chcemy takich osób w naszych grupach, bo później ci realni nasi członkowie ponoszą jakieś skutki tym, że te zdarzenia, które są dla nas do gry dobre i optymalne, są albo wycofywane, albo właśnie limitowane przez danych bukmacherów. Teraz jeśli chodzi o bukmacherów, no to tak naprawdę nasz rynek jest bardzo otwarty na zdarzenia z futbolu amerykańskiego. No i jak wiecie, jest to dyscyplina troszeczkę mało tutaj znana i mało znana przez bukmacherów, także te kursy są przepisywane od innych, również od zachodnich, ale zazwyczaj przed weryfikacją rynkową. Potem te zmiany oczywiście są nanoszone, no bo ktoś nad tym czuwa, ale w niektórych momentach można oczywiście wykorzystywać nie dość, że błędy ludzkie, to jeszcze troszeczkę opóźnione informacje a propos występów danych zawodników lub jakichś innych wykluczeń czy innych czynników wpływających na dość mocny odchył, jeśli chodzi o przebieg danego spotkania. Futbol amerykański to nie piłka nożna i tutaj co po niektórzy zawodnicy mają bardzo duży wpływ na to, co się stanie w meczu i na to, jaki będzie wynik. Jest to zupełnie inna dyscyplina, inaczej można do tego strategicznie podejść. Jak wiecie, ja się tym zajmuję od lat i od początku trwania tak naprawdę tego kanału zajmuję się właśnie grupą V I P-owską z futbolu amerykańskiego. No jak wiecie, z wielkimi sukcesami. Zapraszam oczywiście do kontaktu te osoby, które już ze mną współpracowały, bo na pewno się takowe zgłoszą. A jeśli chodzi o ludzi nowych, no to dwadzieścia wolnych miejsc jest tylko dla Was na pakiety całosezonowe, jak i oczywiście jak na pierwsze cztery Game Weeki. Tak więc proszę zgłaszać się mailowo na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Jeśli nawet nie odpiszę od razu, no bo wiadomo, że ta skrzynka troszeczkę się zawali. Teraz na weekend też nie będę tak naprawdę przy poczcie, jak i będę odpisywał z dość sporym opóźnieniem, ale oczywiście liczy się czas przesłania wiadomości, czas zapytania i takie osoby będą miały oczywiście pierwszeństwo na to, by dostać się do naszych grup V I P-owskich. Jeszcze raz powiem, że jeśli zdecydujecie się na pracę z nami w grupach V I P-owskich z futbolu amerykańskiego, no to chciałbym, żebyście trzymali się tych wytycznych, jakie dostaniecie od nas, jeśli chodzi o limity stawek. Tak więc jeśli mówicie, że macie budżet tysiąc i my rozpisujemy kupony na weekend na tysiąc, to nie grajcie za dziesięć tysięcy, bo to nam zepsuje poszczególne zdarzenia. Powiedzcie, za ile rzeczywiście chcecie zagrać, wtedy my odpowiednio dobierzemy kursy, stawkowanie, jak i oczywiście próg prawdopodobieństwa danego zdarzenia, które znajdzie się na kuponie i stawki do poszczególnego kuponu jednostkowego, by nie wyleciał taki kupon analitykowi bezpośrednio na panelu przy postawieniu i nie został przesłany do akceptacji ręcznej. Tak więc naprawdę apeluję o rozsądek, o to, żebyście zrozumieli to, co chcemy Wam przekazać i żebyśmy przede wszystkim nie psuli sobie nawzajem dość dobrej oferty dostępnej na polskim rynku do gry. Tak więc nie bądźcie zachłanni, a dla wszystkich nas współpracujących ten sezon zakończy się na pewno bardzo dobrze. Zmierzając do końca filmiku, sezon z futbolu amerykańskiego dla grup V I P-owskich na naszym kanale uważam za otwarty i zapraszam do kontaktu mailowego osoby chętne dołączyć do poszczególnych grup. Dzięki za uwagę i do usłyszonka w kolejnych filmach.